Na miejsce, gotowi, start! <śmienic> Kolce! Małpki nie lubią kolców. A mnie nie przeszkadzają. Monty! Nie! Ua. Ua. Biedny Monty! Widzisz? Te kolce. Nie sięgniesz po mango, żeby się nie pokłuć. Może ktoś powolny i uważny mógłby sięgnąć. Ja? Nie patrzę! Wolno, Soniu! Jak zawsze! Dzięki, Whisper. Och, no, podzielimy się? Naprawdę? Także się dzielcie. <słyskanie> <Uu>! <słyskanie> <słyskanie>